Witam Was serdecznie dzisiaj, moi drodzy, Arek z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić pojemnik na zużyty toner WT220CL. Fajna nazwa, nic nie mówiąca. W drukarce dcp-9020DW. Jest to drukarka naszego widza, któremu już szczerze mówiąc mam zagrychę, ale nie o tej zagrychce, że tak to nazwę, będę dzisiaj Wam mówił, ale jak wymienić pojemnik na zużyty toner. Jest to bardzo prosta procedura, nie ma tu nic skomplikowanego, natomiast na pewno klątwa wiedzy, każdy by sobie z tym poradził, ale lepiej zobaczyć to, jak to się robi i wtedy mieć gotową odpowiedź, jeżeli ktoś już musi wymienić w drukarce laserowej, kolorowej, dokładnie w tym modelu. W tym modelu, słuchajcie, już wymieniałem nawet wałek grzejny, był tu zadarty, więc jest mechaniczne uszkodzenie, mógł obrazować kiepsko, to znaczy nie obrazować, głupoty gadam. On utrwala, także obraz już jest wcześniej wywołany, natomiast to utrwala i to, co jest tutaj, mogłoby powodować to, że jednak będą niezapieczone ewentualne miejsca na kartce, bądź jakieś, krótko mówiąc, no kropki. I dlatego warto było to zmienić. Wałek gdzieś koło 100 zł, no trochę roboty w tym jest, ale już nawet na kanale pokazywałem, jak to się robi. W tym momencie weźmiemy tą drukarkę. Jest ona tutaj. Jest to kawałek klocka. Natomiast sama wymiana pojemnika na zużyty toner nie jest niczym skomplikowanym. Najpierw go rozpakujemy. Pokażę Wam, jak on wygląda. Kupiłem przez przypadek ostatnio nawet, kurde, nie do tego modelu się pospieszyłem, już jeden mam na stanie dodatkowo, ale nie jest to jakaś bardzo droga rzecz, bo o ile dobrze pamiętam, około 70-80 zł taki pojemnik można zakupić. Instrukcje dodawają. Zobaczymy, ile tu będzie rzeczy do usunięcia. I to jest nasz słynny pojemnik na zużyty toner. Ten, który jest zamontowany w drukarce, wydawał się być dość dobry, ale no postanowiłem go wymienić, bo już za dużo tutaj czynności zrobiłem. Co robimy najpierw? Pierwsze, co musimy zrobić, moi drodzy, to zdemontować wszystkie moduły bębna. Te moduły bębna, łącznie z tonerami, odłóżmy sobie w miejsce, którym nie uszkodzą się. I jeżeli będzie Wam to dłużej trwało, zasłaniamy światła, żeby się nie naświetlały. Pas transferowy, czyli to, co jest tutaj w środku, w dość prosty sposób wyciągamy.
Nie wygląda on jakiś poszarpany czy coś, także on powinien być jeszcze w miarę dobry. A sam pojemnik na zużyty toner znajduje się, sami zobaczcie, moi drodzy, tutaj. Tutaj. <clears throat> On jest czasami tu taką zapinką blokowany, natomiast nic więcej, jak tylko go wyciągamy. Patrząc na pojemnik na zużyty toner, właśnie ten, nie widzimy, żeby ten wałek był jakoś zmęczony. No ciężko mi powiedzieć. Postanowiłem go wymienić, bo to była jedyna rzecz, którą jeszcze nie testowałem, a nie jest to jakiś materiał bardzo drogi, żeby go nie zmienić, bo w tej drukarce już było naprawdę bardzo dużo czynności zrobionych. Ja ją za chwilę uruchomię, zrobię wydruk testowy. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Natomiast sami widzicie, że procedura wymiany jest bardzo, bardzo prosta. Zobaczymy teraz, czy zawoła cokolwiek w momencie wymiany tego pojemnika, czy też nie. Niech się to uruchamia. Może z boku światło będzie lepiej padać. Bardzo mnie zastanawiał ten element jeszcze, który w tym momencie założyłem. Czy on też nie powoduje nam takich durnych cieniowań w obrębie wydruku. No ale zobaczymy teraz na wydruku testowym, czy będzie czysty, czy mam jeszcze dalej kopać i szukać. Bynajmniej nic straconego, zawsze muszą być jakieś ofiary na wojnie, żeby jednak doświadczenie zdobyć. Wydruk testowy, zróbmy OK, zobaczmy, jak on teraz wygląda na tym pojemniku, czy różni się, czy się nie różni. To jest ten stary, zauważcie. No i będziemy testować teraz. Sama procedura nie wiem, czy mi zajęła minutę, także każdy z Was może to w bardzo prosty sposób zrobić, nie stresując się i nie oddawając czasami drukarki do serwisu. Tego typu pojemnik na zużyty toner można kupić bez problemów na Allegrach. Ja akurat to w swojej hurtowni zakupiłem, także nie ma z tym najmniejszych problemów. No, wydruk testowy wygląda no nie najgorzej, natomiast ja widzę, że niewiele mi to pomogło w usunięciu cieni, które mnie bardzo irytują. One są na pewno trochę mniejsze niż na wcześniejszym pojemniku na zużyty toner, a sama zasada wymiany pojemnika na zużyty toner, sami widzicie, że jest prosta i mam nadzieję, że to jest następny mały content, który może się przydać. Jak wymienić pojemnik na zużyty toner w drukarce Brother? Akurat model, który to był DCB 9020CDW, jest to ten, ale każdy inny model Brotherów ma podobną genezę i znajduje się ten pojemnik na zużyty toner pod pasem transferowym. Pamiętajcie, musimy wyciągnąć 4 moduły Benda łącznie z z tonerami. Dziękuję za atencję. To by było na tyle. Sami widzicie, było bardzo proste. Treść taką podrzućcie dalej, z tego względu, że na pewno ktoś będzie chciał skorzystać z tego typu informacji, bo nie każdy musi wszystko wiedzieć, a w internecie można wszystko znaleźć, zwłaszcza na kanale Arek Trajdos. Dziękuję za atencję, dajcie suba, podeślijcie dalej i to wszystko na dzień dzisiejszy. Zapraszam do kolejnych dni. Według w miarę rozsądny. Dzięki, cześć.